Czego absolutnie należy unikać podczas jakiegokolwiek detoksu? Po pierwsze, nie próbujmy głodówek na siłę, dlatego że szybkie głodówki często wywołują tak zwaną reakcję Herxheimera, czyli gwałtowne uwolnienie naszych toksyn, które prowadzi do bólu głowy, zmęczenia i innych różnych problemów, np. z koncentracją. Zamiast cisnąć na siłę, ogromną zmianę zobaczymy już przez etapową zmianę diety, zaczynając od podstawowego wyeliminowania produktów zakwaszających, takie jak cukier, mięso, biały chleb, alkohol, przede wszystkim oczywiście nabiał, który jest super śródotwórczy i super prozapalny. Do tego cukier, czyli wróg detoksu numer 1. Osłabia on układ odpornościowy i prowadzi do przewlekłego zakwaszenia, a to bardzo utrudnia proces detoksu. Według licznych badań, w tym opublikowanych w The American Journal of Clinical Nutrition, nadmiar przetworzonych węgli sprzyja patogennej mikroflorze w jelitach, a to znacząco zwiększa ilość metabolitów, czyli np. mleczanu czy kwasu octowego. Zaburzona równowaga naszej mikrobioty powoduje cieknące jelito, a to powoduje przenikanie toksyn do krwiobiegu i ich akumulacji w naszych pięknych, cudownych tkankach. Trochę nieoczywiste, a jednak treningi, szczególnie te bardzo intensywne, one produkują kwas mlekowy, czyli produkt uboczny metabolizmu beztlenowego, a to znowu zakwasza nasze tkanki i powoduje, że nasz układ limfatyczny i nasza wątroba muszą najpierw zneutralizować w ogóle te kwasy, zanim zajmą się faktycznymi toksynami. Dlatego detoks to nie jest wyścig, to jest po prostu proces.